Stań sobie na ugiętych nogach, brzuch lekko zassany. Zrób koci grzbiet i puść. I koci grzbiet i puść. I jeszcze raz koci grzbiet i puść plecy. Następnie połóż prawą rękę na prawym kolanie od wewnątrz, lewą przyłóż do niej, złóż razem. Brzuch zassany, kręgosłup wyciągnięty. Otwieramy. Raz, dwa, trzy, cztery. Najlepiej popatrz za ręką, jeśli możesz. Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I druga strona. Przekładamy rękę na drugie kolano. Raz, dwa, kolana nie wychodzą za kostki. Trzy, cztery, pięć, za stopy. Sześć są nad kostkami. Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ok. Zostań jeszcze w tej pozycji. Znowu zrób koci grzbiet i puść plecy. Czyli pracujesz kością krzyżową. Zobacz, podwijasz ogon, odwijasz ogon, podwijasz ogon, odwijasz, podwijasz, odwijasz. I jeszcze raz hop i hop. Pozostań w tej pozycji, połóż ręce poniżej kolan, wyciągnij kręgosłup, nogi zgięte lekko w kolanach, kolana na zewnątrz, nie pozwalamy im się schodzić do środka. Oprzyj się na łydkach, wyciągnij kręgosłup i przenieś świadomie ciężar ciała na środkową część stopy. Nie uciekaj pupą do tyłu. Mm, ciężarem ciała nie uciekaj do tyłu, samą pupą tak, ale ciężar ciała właśnie pozostaje na przedniej e, stronie stopy. I powoli skłoń się. Złap się za duże paluchy, a następnie spróbuj wyprostować tyle, ile jesteś w stanie nogi w kolanach, wyciągnąć guzy kulszowe daleko, daleko do góry. I opuść głowę. Poprowadź oddech przeponowy. Jeszcze chwilę. I następnie pomału zroluj się do góry. Mhm. Okej. Teraz I teraz stań sobie na początku maty. Zrób troszeczkę przysiad, poprowadź pupę daleko do tyłu. Ręce mogą być na biodrach, mogą być z przodu. Uwaga, i na ugiętych kolanach. Nie pozwalamy kolanom uciekać do środka. Eee, robimy przejście. Raz, dwa, trzy. Przysiad. Raz, dwa, trzy. Góra, wyprost. Raz, dwa, trzy. Przysiad. Raz, dwa, trzy. Wyprost. Raz, dwa, trzy. Przysiad. Raz, dwa, trzy. Wyprost. Raz, dwa, trzy. Przysiad. Raz, dwa, trzy. Spięcie pośladków, wyprost. Raz, dwa, trzy. Przysiad. Raz, dwa, trzy. Wyprost. Ok. Stajemy sobie na środku maty, na szerokość swoich bioder. I dziewczyny, ciężar ciała na środku stopy albo bardziej na piętach. Wycofujemy do tyłu pupę. Za nami jest ściana. I my po tej ścianie pupą zjeżdżamy w dół, tyle ile możemy, żeby kolana nam nie wyszły za kostki. I w górę. I w dół. I w górę. Pierwszy ruch, jak zjedziecie na dół, robi, robią pośladki. Zobaczcie, hop. I w dół zjeżdżają pośladki i w górę zjeżdżają. Czyli nie ciągniemy tutaj kręgosłupem się w górę, tylko pupa wjeżdża. Cyk, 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 cyk. I w dół. I w górę. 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 Ok. Wracamy do naszego ćwiczenia przed chwilą, które było wcześniej. I znowu schodzimy dosyć nisko i zaczynamy spacerek. Raz, pamiętajcie o kolanach. Dwa, trzy, dół. Raz, dwa, trzy, góra. Raz, dwa, trzy, dół. Przepraszam. Raz, dwa, trzy, góra.
Raz, dwa, trzy, dół. Raz, dwa, trzy, góra. Raz, dwa, trzy, dół. Raz, dwa, trzy, góra. Raz, dwa, trzy, dół. Raz, dwa, trzy, góra. Idziemy na środek. Ustawiamy się. Nogi na szerokość bioderek. Za nami jest ściana i znowu pupa zjeżdża w dół i wjeżdża w górę. W dół i w górę. I w dół i w górę. W dół i w górę. I w dół i w górę. W dół i w górę. I ostatni raz w dół i w górę. Ok, zróbcie wdech. Wydech. Powoli schodzimy, szeroko nogi. Jeśli nie dosięgacie do ziemi, można użyć książek. Można użyć klocka do jogi, którego nie mam, a myślałam, że mam tu w domu, ale nie mam. Ok, więc jeśli nie dosięgamy rękami, czyli przenosimy ciężar ciała daleko do tyłu, na przykład na pięty, ugnijcie sobie kolana, to nic nie szkodzi, to jest bezpiecznie dla Was. Ręce na ziemi i idziemy do prawej nogi i do lewej nogi. I do prawej nogi i do lewej nogi. I do prawej nogi i do lewej nogi. Zostań na środku z rękami. Wyprowadź prawą rękę w górę, opuść. Lewa, opuść. Prawa, opuść. Lewa, opuść. Jeszcze raz prawa, opuść. Lewa, opuść. Nie podnosząc się, przejdź na początek maty. I teraz poprowadź jeszcze ruch do przodu. Klęknij na kolanach, wyciągnij się. I tą samą drogą wróć. Hop, odepchnij się od rąk i powróć i zroluj kręgosłup i wyprostuj się. Ok. Tyle na dzisiaj. Zapraszam Cię do któregoś z treningów rozluźniająco rozciągających.